Jesteśmy w Wólce Konopnej na ekofarmie, ekofarmie Fundacji Leny Grochowskiej. A w pobliżu ja mieszkam z żoną, to moje miejsce urodzenia w wiosce. Kiedyś zaczęliśmy, tu czterdzieści osiem lat temu się pojawiłem po studiach. Wiele było zdarzeń po drodze. I pomysł na farmę był, nie wiem, pewnie z pięć lat temu. Co dalej, chcieliśmy się podzielić jakby i tym miejscem, i swoimi odczuciami, i kontaktem z przyrodą. A że fundacja ma oddziały do tej pory w miastach, no praktycznie tak w miastach, tam robią ceramikę, czy piekarnię, kawiarnię i tak dalej, to tu jest trochę inne i tu jest trochę ogrodnictwa, później przetwarzanie, uczenie się samodzielności, bo trzeba się oderwać od rodzica, od troskliwych mam, całą dobę trzeba sobie ugotować wspólnie, pranie zrobić, prasowanie i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo ciekawe dla tych. No, często jakby tu czy pracownicy, czy te osoby, którymi zajmuje się fundacja, no nigdy nie miały wspólnego z taką prawdziwą wioską, z kontaktem naturą i, i myślę, że to jest jakby dla nich piękne przeżycie. Mają już pszczoły, pewnie będą mieli, mieć jakieś zwierzątka, to na początku drogi myślę, że sami będą sobie to tworzyli, jakby co im tu potrzebne, nie chcemy narzucać. Znaczy, ona jest głównie dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, bo tym, tymi głównie osob, osobami fundacja się zajmuje. Nie, nie mówiąc jeszcze o, o innych, załóżmy bezdomnymi, ale, ale tutaj jest głównie dla tych. Jakby nauczenie tej samodzielności to jest trochę tak, bo nieraz rodziców zabraknie, czy tam inne powody, żeby na tyle, ile możliwe w takich warunkach no, poczuć się tak do, domowych trochę tak, że można rozwinąć.
Domowy.
Że no, rodzice już mówią, że te ich jakby dorosłe dzieci, że tak zmieniają się, bo tak no niestety mamy są nadopiekuńcze i, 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 ten, i nie wiedzą, jakie, jaki potencjał jest w tych osobach z niepełnosprawnością, a jednak są i oni są samodzielni, tu chodzą do kościoła też, do kaplicy w Wólce Konopnej i taki spacerek mają, także taka grupka z, z opiekunką, no jest to pewna społeczność.
Tutaj też uczymy ich jakby odwyku od tego telefonu, od internetu, od telewizji. Mamy telewizor, ale bardzo rzadko jest on używany. Czytamy książki, gramy w gry planszowe, chodzimy z nimi na spacery do lasu, chodzimy na ogród, gdzie mamy nasadzenia, gdzie pielimy, gdzie robimy Sadzonki i te sadzonki są przez nich sadzone od ziarenka poprzez dalszy wzrost. Pilnują tych roślin, sadzą je, pielą, przekopują, przesadzają, że cieszą się z tego bardzo. Uczymy ich też wspólnego zagospodarowywania przestrzeni. Razem siadamy, ustalamy treningi, plany dnia. Wszystko robimy to razem, tak jak robi się to w normalnej rodzinie, że dzieci wiedzą, na co rodzice wydają pieniądze, wiedzą, co będzie kupowane, wiedzą, jakie są plany. Tego my te, też tą młodzież, no i nazwijmy ich młodzież, uczymy. Rodzice są pod wielkim wrażeniem, jak nasza młodzież jeździ do domu i na przykład mówi: mamo, daj mi deskę, ja sobie uprasuję sam koszulę. Mama mówi: ale ty nie umiesz. Umiem, już umiem. Także to jest dla nich bardzo ważne. I w tej chwili mieliśmy trzech, mamy trzech y, mieszkańców, dwie dziewczyny i, i chłopaka. Mamy już od lipca kolejne osoby chętne. Oczywiście nie przyjmujemy tak jak y, wszystkich tych osób. Jest jakaś y, lista oczekujących, ale jest też, zwracamy uwagę na to, żeby osoby, które przyjmujemy do mieszkań treningowych, były jakby y, z odpowiednim charakterem, żeby chciały z nami współpracować, chciały pracować na ogrodzie, żeby chciały razem wspólnie coś robić, bo są to osoby różne, są to introwertycy, są też osoby, które nie lubią jakiejś kontroli nad sobą, nie lubią też towarzystwa, więc my jakby przyzwyczajamy ich do takich normalnych zachowań, gdzie muszą po jakimś czasie zdecydować, czy chcą dalej z nami mieszkać i z nami tutaj współpracować, czy nie. Nie zdarzyło się, żeby nie chciały. Więc y, mamy dzisiaj bardzo dużo gości, y, którzy przyjechali po raz pierwszy, ale mamy też osoby, które już od lipca się do nas wybierają, już są zapisane na liście, już są po pierwszych rozmowach. No i czekamy na nich. Myślę, że wszystkie nasze mieszkania będą zajęte.